Hej, ja jestem Yuno, a przed nami kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Wiedźmin 2. Dobra. Mamy tu wspomnienia kolejnego z uczestników bitwy. No, myślałam, że będę mogła trochę poszpanować znakami i w ogóle tutaj no dupa, bo Geraltem w ogóle ostatnio nie kierujemy. No, najważniejsze, że nie jest zbyt ciężko, jakoś sobie radzę, więc w porządku. Auć. Chyba za wcześnie powiedziałam, że sobie radzę. Jezu. Dobra. Oni mnie po prostu z każdej strony atakują i to mi nie pomaga. Dobra, nie umiem, patrzę, tych ani ciosów parować, ani ich jakoś dobrze wyprowadzać. Ale co tam, od tego jest łatwy poziom trudności, żeby sobie jakoś za bardzo życia nie utrudniać. A masz, a masz, tarczowniku jeden. Już? Mogę przejść? Auć! Dobra, mogłam się od tego odsunąć, a nie jak głupia ładować się w bramę, którą właśnie... Znaczy tam w bramę, w jakieś zasieki, nie zasieki, barykadę, o. O nie, co to jest? Ja mam z tym walczyć bez znaków? No jaka sprawiedliwość? O, Geralt? Wróciłeś?
Do pogrążca. Zawsze chciałem go spotkać.
Odejdź, duchu.
Nie przepuszczę okazji pojedynku z Vandergriftem.
On cię zabije.
Seltkirk nie boi się śmierci.
Jeśli zginiesz, twoi żołnierze będą umierać bez końca. Odejdź. To jest zadanie dla Wiedźmina.
Robię to tylko dla moich ludzi.
Wow. Inteligencik i zobaczcie, nie ma już moich ulepszeń. Do znaków, do miecza, świetnie.
Ale jesteś brzydki.
Ech. Dobra. Brzydki i silny niestety. No chodź tu, bo jakieś ognie piekielne pewnie mnie podpalą.
Dobra, widzę, że jakoś tam idzie. No chodź tu. O, patrzę, to się dobrze sprawdza, taki unik. Tak, trzeba brać pod uwagę, że on ma tarczę. I jakoś nie jest fajnie chyba uderzać o tarczę, co? Dobra, zamachnąłeś się na mnie, to teraz ty dostaniesz. Dobra, ognie piekielne mi raczej nie służą. Jemu chyba życia też nie wracają czy coś. No chodź, chodź już, skończmy tę walkę, umrzesz sobie. Czy tam co zrobisz? Biorąc pod uwagę, że to upiór. No dlaczego kryjesz się w ogniach? No chodź tu. No, a masz. Tak szybko?
Oszczędź.
O nie. Jakiegoś starszego kolegę chyba wezwał na pomoc.
Zawiodłeś mnie!
Kim jesteś?
Wstawaj!
Serio? O ranę.
Więcej was matka nie miała?
Au! No jak to tak może być?
Łucznicy!
Gdzie on się podział? Gdzie on się podział? Przepraszam bardzo. A, jest. Auć. Dobra, spróbujemy tej samej chyba taktyki. Aha, najpierw mam mu rozłupać co, tarczą jakoś? Dobra, to nie jest ten znak, który chciałam. Dobra. Au! Że trochę życia potrzebuję, to jedno. Dobra, unik mi się chyba udał, tylko co z tego, jak właśnie zaraz i tak zginął. No po prostu pięknie. Zupełnie się tego nie spodziewałam. Świetnie.
No i ludziska, mamy problem z tym, jak go pokonać. Ja przynajmniej mam. Nie wiem, gdzie to był ostatni zapis. Mam nadzieję, że jakoś się automatycznie zapisało przed jego wejściem. To dobrze. Zaraz, to jest znak, który mnie tak... Dobra. Trochę on mi może pomoże.
Zaraza.
No nie. Nie, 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 nie. Nie wiem, czy to jakoś... Serio? No nie. Auć! Zaraz, zaraz. Nie wiem, czy to mi się udało. Chyba nie bardzo. Zaraz. Znowu chyba coś mi nie wyszło, ale dobra. Spróbujmy znowu tego znaku użyć. Nie wiem, czy to na niego coś robi, działa jakkolwiek. Jezu, ale on mnie siecze. Straszne to jest. Dobra, a teraz? Nie, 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 nie wyszło. No jak ja mam z nim walczyć? Dobra, takie coś nie działa. Nic mi nie działa na niego.
Za stary na to jestem.
No, to niestety chyba racja, Geralt, wiesz. Auć! Dobra, może to mnie troszeczkę ocali, chociaż chwilowo.
Nie wiem, no staram się może jakieś uniki porobić, cokolwiek. Jezu, gdzieś uciekam. Ła, unik. No, co to ma być? Nie, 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 ja nie chcę umierać. Au. No, nawet nie mogę medytować, więc... A zaraz, jak zrobię coś takiego. Eliksiry. No, można je pić tylko w trakcie medytacji. No to mam problem. Chyba że mogę na przykład zrobić coś innego. Ulepszenia. Nie wiem, czy to jest coś, co jakkolwiek mi pomoże. No nic nie mogę z tym zrobić. Nie podoba mi się to. Auć. Dobra, ale przynajmniej wiem, że mogę całkiem nieźle unikać tych jego ataków. No chyba nie. Dobra, ale teraz najwyżej nieudane próby wam powycinam. I teraz spróbujemy tak, pozostać w ciągłym ruchu. To po pierwsze. O Jezu, już od razu na starcie dostałam.
Za stary na to jestem.
Dobra, taki jakiś unik. Jezu. No. Ja nie wiem, jak ja mam... Dobra, Geralt, teraz troszeczkę pouciekamy. No coś ta moja ucieczka jak zwykle mi nie wyszła. Dobra, rozumiem, że najpierw mam mu rozwalić tą tarczę.
Auć. Dobra, sieknęłam go pięknie. Nie, Geralt, unik, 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 chłopie! To nie jest ten znak, który chciałam użyć. Znowu nie to. Jezu, ale mnie odepchnęło. Dobra, zobaczymy, jak to nam jakkolwiek może pomoże lub nie. Problem jest z tym strasznie. No i znowu. Nie wiem, gdzie on jest teraz nawet. Za mną pewnie gdzieś. Nie wiem, jak z nim walczyć, ludziska. O, jest, widzę go, widzę, widzę, widzę.
Nigdy się nie nauczą.
Nie, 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 nie. No, jak to ma niby wyglądać? Auć! No, świetnie. Dobra. Co jak sobie troszeczkę pobiegam, to może mi życie wróci, czy nie? Dobra, przydałoby się znowu w niego jakąś petardą może rzucić. O, idzie. Nie, w bok. I teraz! Nie, nie udało mi się. No, pięknie. Auć. Dobra, coś może mi się udało. Nie wiem, który znak na niego mógłby jeszcze podziałać. O, dobra, zaszarżował. Jest, trochę mu teraz życia zjechało. Dobra. Czy on będzie teraz na mnie się rzucał, czy nie? Nie wiem. Auć. O rany, to jest naprawdę trudna walka.
Dobra, tak, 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 tak. O nie, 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 dobra, unik. Może się... Ała! Nie, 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 nie. Dobra, unik kolejny. Kiepsko z tym moim życiem, naprawdę.
Cholerne potwory.
Ale liczę, że coś mi się uda zrobić. Dobra, teraz, teraz. Dobra, ma już naprawdę mniej tego życia. Ale nie na tyle mało, żebym mogła czuć się bezpiecznie chyba, co? Niestety. Jezu. Już teraz to będzie źle. I cały czas mi się wydaje, że on dobrze wie, gdzie ja pobiegnę, czy coś. O nie. Leci tu? Mhm. Nie, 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 Geralt, Geralt, musisz sobie dać radę jakoś. Dobra, trzymajmy go. Auć. Dobra, czyli tak, jak zwykle, czekamy, aż zada nam jakiś cios, szarżę i dopiero atakujemy. Dobra, to już mam jakąś taktykę na niego. Tylko żebym nie poczuła się zbyt pewnie i nie zaufała swoim, o nie, umiejętnościom. Dobra, teraz trzeba spierdzielać gdziekolwiek przed siebie. Mhm. Dobra, mam nadzieję, że już najgorszy atak tego czegoś przetrwałam. I leci on sam, tak? Leci, leci, leci i... Nie wykonał ciosu. Au, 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 teraz w tornado jakiś mi się zmienił. Nie, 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 nie. Teraz to ja nie mogę się tu... Nie, Geralt, Geralt, uciekaj.
Zaraza.
Ano. Dobra. Dobrze jest, dobrze jest, żeby nie przechwalić tego wszystkiego, co się dzieje. Okej. Teraz od tyłu go, od tyłu. Piękną taktykę sobie znalazłam, nie ma co. Jak teraz umrę, to sobie nie wybaczę. I jeszcze raz. Nie, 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 spokojnie, nie ma co być zachłanną. Auć, auć, auć. Jest.
Mhm. Pięknie, pięknie. Jest! Jest, ludziska! Padł! Padł dziad, dobra, cudownie.
Było zostać w domu, Fangirgrift. Przeklęci magowie. Szkoda umierać po takim zwycięstwie. Bogowie, nie sposób walczyć przeciwko takim czarom.
Ależ to było trudne.
To czarodziejski grad. Ogień nieczysty, biada. Dlaczego to robią? Jak głosi przepowiednia i nastanie czas, kiedy czarodziejki zwrócą się przeciw ludziom i płonące kule spadną z nieba i dokona się dzieło zniszczenia. Mamy tu czekać na śmierć? Wyprowadzę was. Jako pasterz stado wyprowadza w bezpieczne miejsce z mrocznej czeluści.
I co teraz? O Jezus. Co? I co ja mam niby teraz robić z tym kolesiem? Mam po prostu biec za znacznikiem? Nawet fikołków nie mogę robić. Dobra, to biegniemy do znaczka. Tylko nie wiem co, jak, po co, ale biegnę sobie. <laughs> Fikołka nieumyślnego na koniec zrobiłam za to.
Przerwać ostrzał! Nasi ludzie giną! Masakra! Ratuj nas, panie!
To twoja robota, Sabrino?
Każ trąbić do ataku, najjaśniejszy panie! Wojska Aedirn są w rozsypce!
Nie tylko Aedirn. Popatrz na tę przerażoną zgraję, która jeszcze dziś rano była kwiatem mojego rycerstwa.
Jeżeli dostaną wsparcie, poradzą sobie.
Kto ci pozwolił używać czarów?
Panie, uderz teraz, górne Aedirn będzie twoje!
Splamiłaś mój honor, wiedźmo. Sprowadziłaś śmierć na dziesiątki rycerzy.
Bitwa była przegrana.
Ośmieszyłaś mnie przed Demawendem. Jego żołnierze walczyli do końca. Honorowo. Skazuję cię na śmierć, Sabrino Glevissig. Zostaniesz spalona na stosie. Wrócę tu jeszcze i upomnę się o swoje.
Serio?
25 lipca 1270. Lasy Angrenu. Żaden mocarz tego świata, żaden waligóra ani osiłek nie zdoła sparować ciosu zadanego ogonem oszluzga. Leto też nie zdołał, ale jakimś cudem przeżył. Pomogłem mu. W końcu wiedźmini na szlaku powinni sobie pomagać. Miał dwóch towarzyszy, wiedźmińskich braci ze szkoły żmij. Gon wciąż pędził na południe, ale to z Gulety wiedział, dokąd zmierza. Wiedział, gdzie kończy się upiorna gonitwa.
Geralt, co ci z oczami się stało?
Obudziłeś się nareszcie.
Umarłem, czy mam halucynacje?
W zaświatach byś mnie nie spotkał.
Nie przypominam sobie, bym do ciebie przyszedł.
Bo nie przyszedłeś. Nie zapominaj, że czarodziejki mają swoje sposoby.
W takim razie dziękuję za pomoc.
Jesteś zbyt cenny, żeby pozwolić ci zginąć. Dokonałeś rzeczy niemożliwej. Nie znam nikogo, kto poradziłby sobie z tak potężną klątwą.
Ja też nie.
A teraz powiedz mi, co się wydarzyło.
Widziałem, jak Henselt skazał na śmierć Sabrinę. Zabiłem Drauga.
Chociaż
Musiałeś go zabić, skoro klątwa ustąpiła.
nie wiem, po co ja jej to mówię.
Widziałem Vandergrifta. Widziałem deszcz płonących kul i śmierć dookoła. Wszędzie.
Henselt to zbrodniarz. Wykorzystał okoliczności i rozprawił się z Sabriną. Nienawidził jej.
Dlatego sprzyjasz Aedirn? Z zemsty?
Tu nie chodzi o zemstę, tylko o lepszy świat. Świat bez Henseltów.
To mrzonka.
Przejście przez tak skoncentrowaną moc rozjaśnia umysł.
Cedric miał rację. Moc upiornej bitwy przywraca pamięć.
Co sobie przypomniałeś?
Leto, morderca Foltesta. Ocaliłem go, a on pomógł mi dopędzić dziki gon. Nie wiem tylko, czy uratowaliśmy Yennefer.
Dowiedziałeś się czegoś więcej o Dzikim Gonie?
Kiedy zabiłem króla gonu, zabiłem upiora, który umierał jak upiór. W moich wspomnieniach walczę z jeźdźcami gonu, ale z ran leje im się krew. I słychać okrzyki bólu.
To znaczy, że nadal nie wiesz wszystkiego.
Ale się dowiem.
Zdjąłeś klątwę, ale nie ma czasu na odpoczynek. Armia Henselta uderzy lada moment.
Jak się czuje Saskia?
Całkiem wróciła do zdrowia. Nie może się doczekać rozprawy z Henseltem. Będzie osobiście dowodziła obroną Vergen. Jest w swoim żywiole.
Oblężenie nie może być jej żywiołem, skoro nigdy go nie przeżyła.
Nie doceniasz jej. Poza tym nie zapominaj, że ma do pomocy sławetnego Wiedźmina i mnie.
Trafna uwaga chyba. Czyżby?
Może zdejmując klątwę pomogłem Henseltowi i naraziłem Aedirn, ale nie było wyjścia.
Czasem trzeba amputować nogę, żeby uratować organizm.
Czas rozstrzygnąć tę wojnę.
Najwyższy czas. Zoltan i Jarpen rozstawiają wojska. Czekają na ciebie.
Świetnie. Więc to jest też świetny moment na koniec odcinka. Mam nadzieję, że ten Wam się podobał. Trzymajcie się. Cześć.